Witam wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie. Jak ktoś chciałby się mnie zapytać, jak się czuję, to cytując klasyka, czuję się jak szmata, ale to się zmieni. Dlatego też robimy dzisiaj challenge. O ten. Nie wiem, co to za challenge. Aha, okej. Tego typu bęc, że tak powiem. I oho, nie podnoszę. I co ja wam mogę powiedzieć? Ojej. Okej. Mogę wam powiedzieć, że chciałam się położyć spać, ale tak poczułam, a może by tak nagrać tego Izaczka, może tak spróbować. I jesteśmy tu. Dzieje się to właśnie teraz. I próbuję przejść. Już zapomniałam, jak się mówi nawet. Oho, ładnie. No ładnie. 3,5 obrażeń na łzę. Latanie i widmowe łzy. No, chyba logiczne, co wybiorę, no nie? Ojej, ojej, ojej. Dobra. Może być ociupinkę mniej entuzjastycznie, tak? Jest to spowodowane samopoczuciem, ale ja się nie poddaję i wy też się nie poddawajcie. No, takie miałam małe marzenie, że może się uda dozbierać tych 15 na itemek, ale nie, nie uda się. I może tutaj będzie super secret. No, tak myślałam właśnie. No i pięknie. Już jesteśmy zarobieni. Dobra, no i spoko. Easy boss, tak myślę. Ojej, tylko nie zrobić nic głupiego. W ogóle nie gra... O, właśnie. W ogóle nie grałam przez ten czas. Więc tak jak skill rósł, tak teraz zmalał. O, słabiutko, słabiutko. Wiem, że nie wyłączyłam dźwięku w telefonie, ale musicie mi to wybaczyć, bo po prostu Potrzebuję tego, żeby było... Ja latam! Boże, ludzie, ja latam. I o tym totalnie zapomniałam. I widmowe łzy mam. Boże, jakim ja jestem nobem, nie? Ale dobrze, dobrze, że się zorientowałam. Wcześniej niż później. No i teraz mam 15 monetek, teraz to już nie chcę. Już nie potrzebuję. No i co? I w weekend... Ajej, w weekend zamierzam nagrać z wami kopa w Izaczku. I nawet sobie sprawdziłam, jak to wygląda i z tego co rozumiem, to można grać... Ojej! Można grać w 4 osoby maksymalnie, więc w ogóle super. Podoba mi się to. Uważam, że będzie tak łatwiutko, że nie będę musiała zbytnio się wysilać, ale przynajmniej postaram się nie robić głupich rzeczy. To już jest bosik. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ale chwila, chwila. Tu są treasure roomy? Bo ja jakoś tak nie zarejestrowałam. Nie wiem, czy są, ale mam niebieskie serduszko i jest git. I idę tu. Co tu jest? Tu jest. Przeklęty pokój, przeklęty pokój. Nie chcę przeklętego pokoju. Drugiego. Bo chyba nie będę wchodzić do niego. Widmowe łzy i latam. Pamiętaj, pamiętaj. To jest bardzo ważna informacja. I bardzo was przepraszam. O, w sumie powysadzam sobie, że nie było tak długo nic wstawiane. I też o, skrzyneczka. O, super! I też chciałam powiedzieć, że jeżeli chodzi o odcineczki, no to właśnie ja sobie w weekend nagram tak na zapas i też nagram tego Lola, także proszę się nie martwić. I będę wrzucać w poniedziałki, środy i piątki o 17, tak myślę. Byłam tu? Nie byłam tu jeszcze. Każdy twój ruch, a to podwaja wszystkie pick-upy. Może być to w sumie, czemu nie?
Poczekajcie, poczekajcie, co ja mówiłam? A, że będą w poniedziałki, środy, piątki i może być tak, że będzie jakiś odcineczek w weekend, ale może też być tak, że nie będzie. Ale ogólnie chciałabym jakby, latasz Dominika, zrobić tak, że po prostu w weekendy kiedyś tam, kiedyś tam będę streamować po prostu, no nie? Sobie. W któryś dzień. Taki mam plan, że nie będzie już codziennie, bo tutaj tego nie mówiłam. Oj, mówiłam to na Discordzie, na którego bardzo serdecznie zapraszam. Wszystkich, wszystkich. Jest tam bardzo miło i przyjemnie, tak słyszałam. I znowu zapomniałam, co mówiłam. A, że zaczęłam pracę. I stąd też, oprócz tego, że samopoczucie cienko, no to jeszcze nawet nie mam czasu, żeby po prostu, wiecie, się ogarnąć z tymi filmikami. Nie nagrałam sobie nic tak naprawdę na taki duży zapas. To, co miałam, to już powstawiałam i dlatego tak puściutko. Myślałam, że się... Ojej, jej, jej. Myślałam, że się będę jakoś tak mniej więcej wyrabiać. No co oni tacy są dobra? Wkurzyłam się. Będę 3 godziny się z nimi bić. Sprawia, że twój przedmiot... O, ja chcę to, ja chcę to. Przecież to jest fajne. Tak mi się wydaje przynajmniej. Chcę to. 29. Uzbieram 29. Może się uda. Trzeba będzie przejść po każdym pokoiku i wybombić tego gościa. Niestety nic nie dał. Dobra, ja latam. I co? Wszystkie pokoje? Nie, jeszcze tam na dole. No jeszcze secret rooma by się przydało znaleźć, ale nie wiem, czy mam wystarczająco dużo szarych komórek na to. Kurde, tutaj by się ten itemek przydał.
Oj, oj, oj. Powoli. Mam pozytywne... O, dwie monetki. No ja tam to chcę. No i co? I nie będę miała tyle monetek? O, spoko. Pozytywne odczucia związane z tym challenge'em. Myślę, że będzie łatwiutko. Nie, no tutaj to się... Bić się o to? Nie. Na pewno nie dostanę aż tyle, żeby mieć 29. Założę się. A tutaj to wygląda tak, jakby może tu coś miało być. O! No ładnie. Nie. Nie uprawiam hazardu. Spoko. A go też mogę wybombić. To mogłam od razu tak, żeby... I jego. 15, no brakuje mi 14 aż, więc już najpewniej skip tego pomysłu, żeby to wziąć, bo na nic nie wpadłam, a tu nie będzie chyba, bo są kolce tego Super Secret Roomu, oh my mega. Chciałam powiedzieć po polsku i po angielsku jednocześnie. Kurde. Co za gościu, czekajcie, wy mi mówiliście mi, że tak na boki, najlepiej na boki. Pamiętam, pamiętam. Czytam rady Izaczkowe. Oj. Dobra, no tutaj trochę się popsułam. Kurde, no. Można było to zrobić lepiej. Cóż ja wezmę, cóż ja wezmę. Ta książeczka. To lepszy itemek przecież jest, no nie? Tak myślę. Że co 3 pokoiki? Tak o? Zwiększone obrażenia? Myślę, że spoko. Kurde, no i co mi zabieracie? Co mi zabieracie w ogóle?
Dobra, monetki się przydadzą na ten sklepik w sklepie. O, no i to jest dopiero piękne. Dobra, ja ich tak mogę bić. Tak bezpieczniej, no tylko się nie przesuwajcie. Co jest grane? No. No. I jeszcze czarne serce, tak jest. To jest piękne. Dobra, tego trzeba używać, tego trzeba używać. Oni się popisują, że latają, a ja też latam i co? No i jeszcze te robaczki. Dobra, już nie mam kluczy, przydałoby się jakieś. Przydałoby się jakieś mieć. 45 monetek. Już 56. Ależ to się szybko zmienia. Ej, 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 jest niebezpieczna sytuacja. Nie przemyślałam tego i nie mam klucza do sklepu. I co? I co teraz? Cóż ja mam teraz zrobić? Idę aż na bossa. Dobra. Pamiętałam, że on tak strzela. Oj, oj, oj. No, zagapiłam się chyba. No i znowu się zagapiłam, no. Ależ, ależ. Item. Ależ item. To dajcie jeszcze klucz. Proszę. Jeden kluczyk. Gdzieś się znajdzie dla mnie. Więcej nie potrzebuję na razie. No nie. O Jezus Maria. Dobra. Przez chwilę się nie szczaiłam, że są dwa przyciski. No 63 monety, dajcie mi wejść do sklepu. Proszę. Wystraszyłam się przez chwilę, że tam były serca. Że dostanę z tych kolców. Dobra. Ale tak się wracać po to. Nie no, bądźmy poważni. Bądźmy poważni, gdzie klucze?
No, no, no. Kurczę. O, ale serducho jest. I jest mi smutno. Tą wybombię, może klucz wypadnie. No nie wypadł klucz, no nie, no nie. No. A on chyba bomby postawi. Nie. To o co chodzi? Daj mi klucz. No nie chcę niebieskiego serca, chcę klucz. Żebraka mam? Ty daj klucz. Daj. Jest! Dziękuję. I drugi kluczyk. Dobra, to dostaniesz więcej w nagrodę. No. Ale dobry ziomek jesteś. Dzięki. Essa. Że tak powiem. Czekajcie, gdzie ja idę? Gdzie ja idę? Tak pójdę. I idziemy do sklepiku. Nie. Nie. Ta gra jest niepoważna. Chociaż nie, będę miała zejście, tak? Będę miała zejście. Dobra, to cofam wszystko. Ta gra jest cudowna. Najcudowniejsza na całym świecie. Tylko by tam było coś fajnego. Serio. Serio. Aha, to jest trinket, ja wziąłem trinket. Oh my god. Oh my god. Smutne to. Ale mamy już przedostatnie pięterko. O. No. Kurde, a mogłam tu wejść, jak miałabym naładowany tą książkę. Tak ogólnie, to by było całkiem mądre. Kościany to będą? Wiedziałam. Nie mogło być za łatwo. Kurde. Idź se.
Dobra. Nie. Tylko nie oni. To znowu oni. Nie, tego nie robię, bo co? Bo po co mi to? Co nie? Jak ja mam tyle serduszek. Że się w ogóle nie muszę martwić i na easy jest to. Okej. Dzięki. Dzięki, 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 dzięki. Dobra, to trzeba szybko. Szybciutko trzeba to ogarnąć. Super. Oj! Oj! Ciebie też trzeba szybciutko, gościu, bo nie jesteś ważny w tej rozgrywce. Za dwie bombki. Może być. <gasps> Skaczący? Skaczący gościu tu jest? No. I jeszcze dostałam? O, teraz sobie przypomniałam, że latam i tam był ten pokój z tymi mózgami i w sumie to nie musiałam tego unikać, ale to trochę późno się zorientowałam tak ogólnie, nie? Trochę czasu mi zajęło. Kurczę. Nie, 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 nie. Poczekaj, poczekaj. Okej. Kamień z X-em prawie pominęłam aż. Chciałam na spokojnie, co? I mi nie wyszło. To idę tu. Nie lubię ich, nie lubię ich, ale przynajmniej to nie są te fioletowe. O, fajnie. O, kluczyk, ale zostawiam go, zostawiam, żeby nie było takiej samej sytuacji. O mój Boże, o mój Boże. Czemu się nie przesunęłam, zapytacie? Otóż nie wiem. O nie, zapomniałam dać kotkom jeść, ale jestem okropna. I one teraz się upominają, a ja gram w Izaczka. Niemiło z mojej strony. Jakbym była takim kotem, to byłoby mi smutno. Tylko nie zgłaszajcie mnie do jakiejś organizacji prozwierzęcych, proszę. O, dobra. Już zapomniałam, że oni strzelają. O nie, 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 nie. Chociaż, chociaż, chociaż mam dwa klucze. Oj.
No gdzie ten sklep? I po co ten gościu tu? Gdzie jest sklep? No. Udało mi się nie wysadzić. Duży sukces. Nie chcę tego itemku. 86? 86 musiała, ale czy to się opłaca jakby na tym etapie gry? Już nie, już się nie opłaca przecież nawet. Bo no tak myślę, że już za późno na to, żeby takie rzeczy robić. Wiedziałam, wiedziałam, że tu będzie kościan. Dziękuję. I idę na bosika. O! Nie, on te piżamki wrzuca. Boże, zawsze zapominam o tym. Po co? Ale całkiem ładnie się zorientowałam, że ona skoczy i że strzeli pewnie. Jestem z siebie dumna. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No co, ja tutaj zdrowia nie stracę? <laughs> O, ładnie. Tylko jedna rączka? Tylko jedna. I co ja tu mam? Spoko. Obrażenia. A to? Chciałabym go. I chciałabym to. O. To była dobra decyzja. Tak myślę. A ty bierz, podnoś, podnoś. Szybciutko. I lecimy. Ała, jakoś niewygodnie miałam rękę. I mnie tak boli, że jak popsuję tego rana, to to przez to właśnie.
Normalnie sobie włączyłam Izaczkę z gorączką i takim jestem bossem. To ja chyba częściej muszę mieć gorączkę, hihi. Oczywiście żartuję. Oby nie. Idę stąd. Idę tu. Dobra, bo was nie lubię, to się będę męczyć. No, no. No ja jeszcze nikogo nie zabijam. Dobra, pierwszy zabity, no. Pilsa? No, dziękuję pięknie. Za takiego pilsa zazwyczaj to jest właśnie przeciwnie. <gasps> Nie wpuszczą mnie? O nie, o nie. Dobra, no jakby to było do przewidzenia, że tak się wydarzy. No i czemu nie lecą klucze z tych skrzynek? I gdzie ja w ogóle poszłam, że tutaj nie ma przejścia? Aha. Myślałam, że idę jedyną słuszną drogą, że nie ma już więcej dróg. No, kotki mi drapią, że głodne. Już kończę, już kończę. Mam nadzieję, że rozumieją. Ale trzeba zrobić challenge. To jest teraz najważniejsze. Jedzenie poczeka. Nie trzeba jeść cały czas przecież. No nie? Czasami zdrowo jest nawet skipnąć sobie posiłek. Więc jak poczekają... Oj, oj, oj. Jak poczekają... Nie, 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 nie otwieraj tego. Na mnie chwileczkę, to nic się nie stanie. Dobra, wracam do sklepu. Na szybciora, na szybciora. I patrzymy, co tu jest fajnego. Dobra, tu jest Minecraft, a tu efekty latanie i prędkość. Bazujące na szczęściu. Mam takie łzy? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie mam. No, dalej, dalej. Dalej. Dalej.
Drabina dalej. Dalej. Chociaż nie. A. No, mogłam coś... Ojej. Mogłam coś... A to jest space bar item. Mogłabym coś zdoblować, ale już... Ojej. Ale już skip. Bo niby co? Takiego. No w sumie tą baterię mogłam, no nie? To by było całkiem, myślę, mądre z mojej strony, ale nie wiem, czy to jest cecha, którą posiadam. Dobra, tu się schowam trochę, bo mogę się schować. Oj, oj. Dobra, już nawet nie podnoszę, nie potrzebuję tego. Jestem tak bogata, że nie potrzebuję tego. No, zbieraj, zbieraj. Dziękuję. Ci ślicznie dziękuję. O. Oh my god. No i tyle tego było. Dało to coś? Coś chyba dało, co? No nie spawnuj tych mięsek, bo ich nie lubię. Ale skupiona jestem, że może się uda nawet nie dostać obrażeń. To by dopiero było całkiem jak nie ja. Ej, ho! Udało się! Udało się! Udało się zdobyć puchar. I mamy runę. No. To akurat był super run. Bardzo jestem z siebie zadowolona. I oby więcej takich, zwłaszcza po ostatnich przegranych. Dobra, ja idę zdrowieć i papatki do następnego. Następny może będzie LOL, ale nic nie obiecuję. Bo może być tak, że też będzie Izaczek następny. A może być tak, że będzie też Alicja następna. Pa, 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 pa.